Hej, witajcie! W tym filmie przejrzymy sobie dodatki z najnowszego magazynu LEGO Star Wars. Zapraszam! W tym miesiącu w magazynie dostajemy aż dwa dodatki. Jeden jest to ogólny dodatek dołączany do gazetki w tym miesiącu. Mianowicie jest to model statku B-wing. Spójrzcie, tak tutaj on się prezentuje. A drugi losowy dodatek, ja akurat tutaj trafiłem na model at-st, ale wiem, że można również trafić na figurki Luke'a, Obi-Wana, Finna czy też Kana Jarusa. Jednak nie ma co przedłużać, tylko ja Was zapraszam na speed build tych dwóch dodatków i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, modele po zbudowaniu prezentują się naprawdę dobrze, także nie traćmy czasu, tylko przyjrzyjmy się im z bliska. No słuchajcie, model at-st prezentuje się naprawdę dobrze. Wygląda bardzo realistycznie i całe szczęście, że teraz został dołączony do magazynu, gdyż wcześniej go nie kupiłem, a tutaj bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, więc bardzo fajnie, że udało mi się go zdobyć. Spójrzcie, jak jemu tutaj się porusza jego wieżyczka, że tak powiem głowa. Zobaczcie. Spójrzcie też tutaj z przodu ma działka i po bokach również. Bardzo fajnie to wygląda. Nogi również zostały tutaj fajnie zbudowane. Można nawet odpuścić to, że ciężko go ustawić, bo rekompensuje nam ilość ruchomych elementów, które możemy wykorzystać w swoich konstrukcjach. Także ogólnie model bardzo fajnie został zbudowany i cieszę się, że go zdobyłem. Ale model B-wing również jest niczego sobie. Też został bardzo realistycznie zrobiony. Wygląda prawie jak na filmie. Tutaj spójrzcie, jak można jego skrzydła otwierać. Na dole również jest jakieś działko, fajnie wyglądające. Z tyłu mamy również silniki pomarańczowe, bardzo fajnie to wygląda.
Także ogólnie model bardzo mi się podoba. No i również mamy dużo szarych elementów, które możemy wykorzystać we własnych konstrukcjach. Także ogólnie dwa dodatki prezentują się bardzo dobrze i myślę, że to jest jeden z lepszych magazynów LEGO Star Wars w tym roku. Podsumowując, w tym miesiącu magazyn LEGO Star Wars nas bardzo zaskakuje, bo dostajemy aż dwa dodatki bardzo ciekawych modeli. Tutaj oczywiście poza modelami można trafić na figurki, także bardzo fajnie. No, model statku B-wing jest naprawdę, tak jak mówię, chyba jeden z lepszych modeli mikro, które pojawiły się w tym magazynie. I mi się on bardzo podoba. Jestem pozytywnie zaskoczony, gdyż myślałem, że ten model będzie przeciętny. A co do at-st, się bardzo cieszę, że go trafiłem, bo też pozytywnie mnie zaskoczył. A co do tego, co dostajemy w magazynie za miesiąc, jest to figurka szturmowca, który jest no dość przeciętną figurką, więc nic w sumie ciekawego, ale pewnie i tak go kupię ze względu na różową główkę, która zawsze przy figurkach może się przydać. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.